Dzień dobry, Marcin Bójko.
Piotr Wróblewski.
I tym razem żadne testy, nic z tych rzeczy. Chcieliśmy zaprosić po raz kolejny do Fajkiera.
Po raz 12.
Było tego parę razy i rzeczywiście chyba za każdym razem było fajnie.
No chyba tak.
Ja sobie w każdym razie nie przypominam takiego wyjazdu, z którego bym wrócił ze złymi zdjęciami albo niezadowolony, zwłaszcza fotograficznie niezadowolony. Będzie dużo fajnych rzeczy. Co ty masz zamiar robić?
Wodę lać.
A, że jak zwykle będziesz dużo gadał.
Będziemy lać wodę na modelki.
A, czyli będziemy moczyć modelki, tak?
Będą.
Konkurs mokrej modelki.
Są 4 żywioły, w związku z tym sesja w deszczu.
Zrobimy też otwarte studio, więc jeżeli będziecie chcieli po pierwsze poprawić sobie, czy zrobić sobie ileś zdjęć do portfolio, będzie taka możliwość, a też to będzie okazja do tego, że jeżeli macie jakieś pytania dotyczące aparatu, a wstydzicie się je zadać, to będzie można gdzieś tam po cichu, w kąciku zadać i w zasadzie na większość pytań jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Dowiecie się, jak sprawdzić dynamikę, czy przy jakim ustawieniu aparat ma najmniejsze szumy, czy może jaki obiektyw wybrać z tego tysiąca rzeczy, które będą do testowania, bo będzie dużo do testowania. Będzie firma żółta, będzie firma czerwona,
Może jeszcze jakąś zieloną firmę, przepraszam.
może będzie firma na S, ten
Sanyo. A czy jakoś tak.
SsangYong,
Może.
a dokładnie to Sony, tak? I tutaj trochę sobie jaja robimy, ale tak naprawdę sami korzystamy z obiektywów z mocowaniem Sony, bo inna firma na S nie robi zbyt dużo obiektywów do aparatów z literką N. Wyjazd do Fajkiera jest fotograficznym obowiązkiem roku, więc jeżeli jeszcze nie wiecie, że jedziecie, to już się dowiedzieliście i zarezerwować sobie termin, zarezerwować sobie miejsce w hotelu i jedziecie. Warto.
Się okaże.
Warto.